Witam serdecznie, dzień dobry kochani. Sporo naszych pań z plebanii pytało się mnie o przepis na, na ten chlebek. Ja go też mam z internetu, ale ja tam go troszeczkę ulepszyłem, bo dodałem inne rzeczy. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Oto Wam przedstawię, kochani, produkty chleba proboszcza. Popatrzcie, orzeszki to ja już dodałem ekstra. I dwa serki lub y, pół kilograma twarogu białego, półtłustego. Mamy dwa twarożki po dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt gram, jest pół kilo, trzy jajeczka, płatki owsiane górskie, jeden mały proszek do pieczenia, szesnaście gram proszku do pieczenia. Do tego mamy trzy jajeczka, sól, słonecznik i na przykład dynię. Wy sobie możecie dobrać, co tam sobie chcecie. Więc co? Zaczynamy. Patrzcie, kochane. I kochani, jak to się odbywa na plebanii. Mamy twarożek biały, jeden, odkładamy na bok. Mamy twarożek drugi. Wrzucamy sobie dwa twarożki, kochani. Wbijamy sobie trzy jajeczka. No, nie chce mi się rozlecieć, widzicie. A tak ładnie chciałem, żeby jedną rączką po fachowemu, proszę, o. Ale mi troszkę skorupki wpadło, to sobie ją wyciągniemy. Jedna, druga. Bardzo ładnie. Jest i trzecia. No dobrze, już jest elegancko. Czyli mamy tak, dwa twarożki razem, pół kilo, pół tłustego twarogu. Kochani, yy, aha, zapomniałem o najważniejszym, siemię lniane. Już, kochani, przynoszę, a wy poglądajcie sobie produkty. Co my tam mamy? Siemię lniane jest bardzo ważne, kochani, bo siemię lniane nam sklei ten chlebek fajnie. I to jest, kochani, chlebek, który zawiera dużo błonnika i dużo białka. Jest dietetyczny, zdrowy. I kochani, dwa serki z jajeczkami je tutaj widelcem ładnie, pokazuję z góry. Ładnie sobie, zobaczcie, roztrzepiemy sobie, rozmieszamy. O, teraz, kochani, płatki mają pół kilograma, ja daję pół paczki na te dwa serki. Dwa serki, kochani, trzy jajeczka. Ja będę się powtarzał, bo nie chce mi się później tam pisać przepisu, bo to by pół paczki płatków górskich owsianych. Proszę, wsypałem połowę, resztę odkładamy. Letko to musimy wymieszać, kochani, żeby nam te płateczki tym twarożkiem nasiąkły. Do tego teraz dajemy, ja tak wam, żebyście wiedziały, to jest taka normalna szklaneczka. O, tak troszkę ponad połowę szklaneczki siemienia lnianego dodamy, proszę.
Siemię odkładamy szklaneczkę. Teraz to wymieszamy i kochani, żeby te płatki troszkę rozbić, żeby to było wrażenie jakby z mąki było, no to musimy to bardzo króciutko. I jeszcze do tego od razu damy proszek do pieczenia. szesnaście gram proszku tu jest, taki ten. Jak macie ten duży, to dacie połowę. Zobaczcie, po całym to rozsypię. Ładnie, elegancko. O, tu sobie odrzucamy, będziemy sprzątać. I teraz, kochani, taki mały mikserek z pięć sześć razy ruszyć i gotowe. Pamiętajcie. On jest zabezpieczeniem. Ja już mam rękawiczki brudne. O, patrzcie, to później z góry. Tak od zewnątrz do środka sobie tylko to przemiksujemy. My nie mamy z tego zrobić papy. I gotowe. Wystarczy. Już roztwieramy nasz mikser na boczek i ładnie sobie tu ściągniemy. Rękawiczki mamy czyste. Do każdego dania zawsze jak robię, używam nowych. Także te zostaną wyrzucone na waszych oczach. To się później umyje. I teraz, kochani, czekajcie, ja sobie opłukam troszkę te paluchy. I zobaczcie, mamy to zmiksowane. Te nasze płatki górskie z serkiem, z siemieniem lnianym, z proszkiem do pieczenia i z trzema jajeczkami. Teraz, co kto lubi? Kochani, dodajemy sobie dyni. Ja lubię dynię, dynia jest zdrowa, proszę. Tak na oko, według waszego uznania, kochani. Zamykamy sobie słoiczek. Siemię już mieliśmy dane, też sobie zamkniemy, odstawimy na bok. I został nam jeszcze, proszę kochani, słonecznik obrany, nie jest drogi. Można w dużych paczkach sobie kupić. Dodaję jeszcze słonecznika, też tak na oko. To już jest po prostu według uznania. Tak plus minus. No i jeszcze, kochani, została nam sól. Na tą porcję z tych dwóch serków dajemy, kochani, tak trzy czwarte łyżki soli. O, tyle. Wystarczy, żeby ten chlebek troszkę smaku miał innego, może jeszcze ciut. Tak trzy czwarte łyżki. Stołowa łyżka soli. Teraz, kochani, to mieszamy wszystko ładnie, żeby się te ziarna nam rozeszły po całym chlebku. Proszę bardzo. I ja jeszcze sobie wzbogacam go o orzeszki. Proszę, troszkę orzeszków posiekałem, niedużo, jak widzicie na talerzyku. Mamy to pięknie teraz wymieszane. Można to wziąć ręką, ale ja nie chcę brudzić tych rękawiczek, bo to się później wszystko klei. Zaraz i tak będę brał do ręki to ciasto. Zobaczcie, taka to jest konsystencja, widzicie? Kochani, tak to wygląda. Taka klucha.
I co? I mamy przygotowaną foremkę. Proszę bardzo, ja mam tutaj foremkę z papierem. Ładna taka, nieduża, fajna foremeczka. I teraz nabieram dłonią i wkładamy, ubijamy normalnie do foremki. Proszę bardzo, żebyście widzieli ładnie. Trzymam papierek, bo on wylatuje. Nakładam nasz chlebuś tu do foremki. I kochani, godzina, jak jest wysoki chlebek, to godzina, godzina pięć minut, sto osiemdziesiąt stopni, pieczemy. Ja oczywiście na koniec go Wam pokażę, jak on się upiekł, jak go Wam przekroję. Jeszcze tutaj dołożymy sobie, bo kochani, musi się ładnie upiec nasz chlebuś. Pamiętajcie, dawajcie papierek. Ja próbowałem bez papierka, to mi się spód przykleił. A tak wyjmiecie z foremki, zobaczcie, ładnie sobie go tu wygładzimy. Jest prawie równy z foremką, on tam się podniesie centymetr więcej, nie? Jeszcze, kochani, do tego, bo ja po prostu lubię, posypię sobie jeszcze ten chlebuś słonecznikiem, ale żeby się on fajnie przykleił, to tak troszkę wodą, widzicie, tą rękawiczką mokrą przejadę sobie, a żeby mi słonecznik później nie spadał, to też go tutaj troszkę wgniotę. Już, kochani, biorę sobie słonecznika, możecie na wierzch dynię, możecie na wierzch orzecha, co tam sobie chcecie, zobaczcie, troszkę biorę na dłoń i posypię nasz chlebek tutaj ładnie słonecznikiem z wierzchu. I teraz go tu ładnie tak przyklepię, to on się wciśnie w ciasto i nie będzie nam przy krojeniu się rozsypywał. Coś tam zawsze spadnie, ale na pewno nie tak jak ze sklepu, jak jest na wierzchu, tylko ziarno. Proszę, tak wygląda. Wkładamy do piekarnika godzina pięć do godziny dziesięć minut, sto osiemdziesiąt stopni. I proszę bardzo, piekarnik już mamy nagrzany. Wkładamy, kochani. I zapraszam, kochani. Witam serdecznie. Nasz chlebek chyba już jest gotowy. Godzina dziesięć minut minęła. Zapraszam. Ja już wyłączam piekarnik. Proszę. Na zero. O. Uwaga, bo troszkę gorąco buchnie. Ja to muszę uważać. O. Fu. Patrzcie. Patrzcie, kochani. Tak wygląda nasz chlebuś. Pięknie. Ze słoneczniczkiem. Wspaniały. Już go tu wykładamy. Patrzcie, on jest w papierku. Ja go ładnie obrócę i on nam musi pięknie wyjść. Zobaczcie. Teraz patrzcie, jak paruje. No Jezu, a jaki zapach. To jest coś wspaniałego. Patrzcie. Ściągamy sobie papierek. Bardzo ładnie naszego chlebusia. Bardzo gorący. Zobaczcie, jak paruje. Ja go w paluszkach obrócę. Kochani, ja go nie będę kroił. Dobrze, piętkę odkroję, pokażę Wam, jak jest w środeczku. Pokaż jeszcze ładnie chlebuś nasz.
Patrzcie, kochani, tą pięteczkę odkroję, bo moja kochana Sabinka lubi pięteczkę. Zrób zbliżenie. Proszę, patrzcie, jak to paruje. Jaki wspaniały chlebek. Życzę Wam smacznego i do następnego nagrania z nowym daniem na plebanii. Dziękuję, kochani. Buziaki.